Dzień dobry moi drodzy, witam Was ponownie w kolejnym odcinku na kanale Zielony Listek. Z tej strony Paulina i dzisiaj <laughs> nadaję do Was prosto spod Centrum Ogrodniczego w Świerklańcu z Ogrodu Śląskiego. Często zabieram Was na wycieczki do tego miejsca, bo bardzo je lubię, darzę je ogromnym sentymentem. Za chwilkę się dowiecie dlaczego. I ja tutaj przeszłam przez tą bramę jeszcze z takimi pomarańczowymi liśćmi, bo chciałam Wam dzisiaj też pokazać ten zaprojektowany ogród tutaj. Zawsze mnie ciekawił, ja tutaj nigdy nie schodziłam na dół i mimo tutaj, jak widzicie, padającego deszczu, jednocześnie było bardzo ciepło, także takie prawdziwe przedwiośnie. No to ja tutaj postanowiłam dzisiaj zejść i też się rozejrzeć, tak sama dla siebie, ale też żeby Wam pokazać. I powiem Wam, że ten ogród naprawdę zrobił na mnie duże wrażenie. Jest bardzo pięknie utrzymany, ładnie zaprojektowany i na wiosnę, później na lato czy na jesień może tutaj być pięknie. Spójrzcie, jest tutaj jeszcze mostek z wodospadem. Taki szybki po prostu rzut, bo byłam ciekawa, jak to tutaj wygląda, a zawsze widziałam, jak dużo osób tutaj zwiedza to miejsce. Ogólnie to centrum ogrodnicze jest na tyle wyjątkowe, że znajduje się też tam Bawilandia dla dzieci, czyli taki mały figloraj, są dwie kawiarnie co najmniej, jest kwiaciarnia, też tutaj fasada była remontowana bodajże w zeszłym roku czy 2 lata temu. No i jest to też ogromne takie centrum handlowe, wielobranżowe z rzeczami do domu, nie tylko ogrodniczymi, nie tylko z akcesoriami do roślin, także dzisiaj też sobie przejdziemy. O, tam się jechało do Bawilandii, my jeszcze tam nie byliśmy, ale na pewno z dziećmi niedługo przyjedziemy zobaczyć, bo nawet ostatnio koleżanki w pracy mówiły o tym miejscu, że jest też tam fajne miejsce dla dzieci. A tutaj możecie zobaczyć, jak ogromny jest to kompleks. Naprawdę sporo miejsc do odwiedzenia. I wchodzę, kochani, wchodzę. Wita nas tutaj wiosenna wystawa. No, wchodzi się właśnie od tej części z różnościami, ze sztucznymi kwiatami, z różnymi wazonami, pojemnikami szklanymi, ozdobami, kwietnikami. Sami widzicie, że można naprawdę znaleźć tutaj mnóstwo, mnóstwo rzeczy. I Robi to wrażenie, czy ktoś lubi, czy nie lubi. Tutaj widzimy pozostałości jeszcze po dniu babci i dziadka. Można było zaopatrzyć się w kubek. Tutaj minęłam dość szybko, ale zatrzymał mnie zapach tych róż, które okazały się być świeże. Przepiękny zapach i wystawka walentynkowa, bo ja byłam tam w piątek po tłustym czwartku i w sobotę właśnie Wam dogrywam teraz dźwięk. Spójrzcie, tutaj znowu mamy wystawkę też tematyczną wielkanocną na nadchodzące święta. Także też jest fajne w tym miejscu, że jeżeli nie mamy koszyczka wielkanocnego albo jakichś innych rzeczy, można sobie tutaj naprawdę zrobić fajne zakupy właśnie tematyczne pod różne wydarzenia, różne święta. Również jest imponujący tutaj asortyment sztucznych kwiatów. Spójrzcie, jak pięknie to wygląda dla oka. Nie znam miejsca, w którym byłoby więcej sztucznych kwiatów niż właśnie tutaj w Świerklańcu w Ogrodzie Śląskim. Kurczaczki, jakieś inne zwierzątka, ptaszki. No można tutaj po prostu oglądać. Można nabyć wszystko, czego się potrzebuje, nawet jakieś takie fontanny dla owadów czy dla ptaków do ogrodu. Tam jest wystawka z szklanymi różnymi pojemnikami, wazonami, tymi kopułkami, mini szklarenkami, w którym na przykład ja trzymam w takiej szklarence storczyka jubilerskiego. Piękne, piękne donice zewnętrzne. Jest ich naprawdę spory wybór. Tutaj są domki dla ptaków. Ja tak, wiecie co, takim szybkim rzutem po prostu tutaj dla Was nagrałam, żeby pokazać, co tam jest aktualnie, bo naprawdę film wrzucam na świeżo, a tutaj jest hit cenowy. Hit cenowy, który mnie przekonał, bo szukałam od dawna donicy dla moich glorków. To jest donica samonawadniająca z miernikiem wody. No i ja widziałam w internecie właśnie tak po 90 zł takie donice, a tutaj taka 50-centymetrowa 50, 33 zł z groszami, także mnie to przekonało i ja się od razu Wam pochwalę, skusiłam na tą białą donicę, później po nią wróciłam, a tutaj jeszcze się w międzyczasie rozglądam za innymi podobnymi produktami, ale te donice mnie tam, które są na regale, nie przekonały. Skusiłam się właśnie na tą białą. No i tutaj lecimy dalej. Wiecie, że z właśnie Ogrodu Śląskiego mam bardzo dużo osłonek, bo te osłonki tutaj naprawdę czasem można upolować w atrakcyjnej cenie, nawet 50% taniej niż jest na stronach internetowych, gdzie właśnie ceny za osłonki no, są wysokie. W tych popularnych sklepach przynajmniej są okazje, ale są też ceny wysokie. A tutaj jest zawsze troszkę taniej, jeśli chodzi o osłonki i nie ukrywam, jest to jeden właśnie też z tych argumentów, że lubię tu przyjechać i popatrzeć, bo czasem można jakąś fajną osłonkę wyhaczyć, o czym przekonacie się już za chwilę, ponieważ ja upoluję jedną osłonkę nową.
Też ja tutaj przyjechałam, spójrzcie, te złote są bardzo ładne też. Przyjechałam tutaj, pokazując Wam, co jest na regałach, to Wam powiem, że właśnie przyjechałam tu na świeżo, żeby uczcić przedwiośnie, moi drodzy, bo zobaczyłam na Facebooku właśnie tego ogrodu w Świerklańcu, że jest dostawa w środę. W środę była minioną. Dzisiaj mamy sobotę, także niedawno. I postanowiłam sprawdzić, co ciekawego przyjechało, jeżeli chodzi o rośliny. Co tam się zmieniło, bo ostatnio tutaj byłam jesienią. Nagrałam materiał, ale go nie wrzuciłam. Byłam też jesienią w Obi, też nagrałam materiał i też go nie wrzuciłam, bo jakoś to mi, słuchajcie, umknęło. Minęły 2 tygodnie, a materiał był nie wrzucony, no i po prostu się trochę przeterminował. Ale dzisiaj właśnie, żeby przyspieszyć trochę nadejście wiosny, wybrałam się na pierwszą w tym roku wyprawę roślinną właśnie do Ogrodu Śląskiego. I spójrzcie, jaki tutaj jest ogromny asortyment. Znajdziemy tutaj podłoża. Tu sprawdzam, to są siatki do ochrony krzewów, ale ja już tutaj myślałam, czy da się je zaadaptować pod paliki z mchu, takie samoróbki. Tutaj też zawsze lubię sobie zajrzeć, jakie są doniczki plastikowe, bo jest to wiadomo tania sprawa, a fajnie się sprawdza do tych hydroponicznych doniczek. Taka plastikowa osłonka, czasami warto mieć kilka sztuk w domu, żeby na szybko mieć gdzie nowo przesadzoną do hydroponiki roślinę wstawić jakimś takim niedużym kosztem. A tutaj hit, te konewki widziałam na Temu. One były po 27 zł, to była jakaś okazja wtedy i bardzo mnie kusiło, żeby to zamówić. Tutaj one były troszkę droższe, chyba po 35, ale jak ktoś nie chce zamawiać z Chin, no to można sobie tutaj parę złotych, no niedużo, no 37 jak za konewkę. Dla mnie jeszcze jest w porządku. Ona jest plastikowa, leciutka. Myślę, żeby się fajnie sprawdziła do podlewania małych kubeczków i nie tylko. Te były piękne też. Takie właśnie w kwiaty, bardziej retro do ogrodu może. Tutaj jest super też precyzyjna z dzióbkiem konewka, ale troszkę jest jednak za droga, tym bardziej, że właśnie mam taką, dokładnie tą, którą tutaj sprawdzam, kupioną na zielonym parapecie w tej samej cenie około 2 lata temu. Nawet na zielonym parapecie chyba była za 65 zł swojego czasu. I tutaj obok też fajna, ale troszeczkę za bardzo wymyślny kształt jak dla mnie. Także zostaję przy tej. Ta srebrna większa jest też fajna, no i ta na dole może następnym razem, ona ma troszkę większą pojemność, się skuszę. I tutaj też możecie zobaczyć każdą ilość podpór. Ta w ogóle ma chyba tutaj z 2 metry wysokości. Ogromna ilość różnorodnych podpórek. Tutaj ściereczki kuchenne. Jak widzicie, ja się na dwie skusiłam. Kupiłam te dwie kolorowe, bo miałam ostatnio deficyt ściereczek. Tutaj <laughs> możecie zobaczyć jedną z nich. No i jeszcze zanim pójdziemy na rośliny, to Was tutaj przeprowadzę przez tą część właśnie z chemią domową.
Nawet jest wystawka książek, niesamowite. Tu są jakieś rzeczy w przecenie, coś tam można sobie poszperać. No i tu od termometrów zewnętrznych po karafki, po różne takie, wiecie, kamionkowe czy tam gliniane te naczynia. Nawozów ogromna ilość, każda ilość, od polysektu po substrale, targety, wszystko co byście chcieli. Nasiona kwiatów. Tutaj są znowu, tu jest dział kuchenny, ale znaleźć na nim możemy i klamerki, i sznurek na bieliznę, i w ogóle wszelkiego rodzaju pojemniki. I ja sobie tam kupiłam właśnie świetny pojemnik, taki wysoki do ukorzenienia na moją matę. Tam widzę też ściereczki, także zaraz się przejdę pobuszować. Przeróżne szklane pojemniki, patery. Naprawdę fajny, fajny wybór. No i chodźcie już do roślin, bo tam po prostu można by było jeszcze spędzić kolejne pół godziny. Zaopatrzyłam też się w nasiona tam na tym stoisku do kiełków. Tutaj niezmienne wrażenie na mnie robią te ogromne rośliny, fikusy, palmy i fajnie, naprawdę zawsze się cieszę, jak jestem w tym miejscu, bo to jest taki czas też dla mnie, żeby troszkę wyrwać się z domu, pochodzić, coś tam sobie pooglądać. Zobaczcie, świeżutkie sansy, piękne, piękne sansy, te zwykłe Laurenti i Zejlaniki. Całkiem spore okazy po 85 zł bez groszy. Moi drodzy, też mamy tutaj walentynkową wystawkę storczyków. Całkiem ciekawe, nie takie pospolite te storczyki. Zobaczcie na ten, jaki jest dziwny z tymi ciapkami białymi. No i jeszcze te drobno kwiatowe, te drobniutkie kwiatuszki były naprawdę bardzo fajne. Storczyki były dosyć drogie, po 80 zł, ale były naprawdę ciekawe. A tutaj mamy znowu dalszy ciąg osłonek, tylko że ja już tutaj chyba pójdę w te rośliny. Szukałam tu czegoś ciekawego poza bluszczykami i poza fikusami, bo do tych roślin jakoś mi tak nie jest. Tutaj było kilka ciekawych okazów. Mamy ten palik kratistę i pięknego, ogromnego Philodendrona Lemon Lime. Choć ja wolę te philodendrony zdecydowanie w formie przewieszającej się. Był tam jakiś paraiso. Tutaj mamy Cisusa, takiego już naprawdę wysokiego. I tutaj <laughs> bardzo się do mnie uśmiechały te Brazile. Moi drodzy, Brazile były piękne, dorodne, ładnie wybarwione i cena była, słuchajcie, w porządku. Była w porządku cena i piękne okazy. Widać, że takie świeżutkie, trochę podpędzone, bo liście były duże. No, naprawdę piękne, spójrzcie. Było na czym oko zawiesić i tutaj już mi się też uśmiech na buźce pojawiał, bo spójrzcie, ile pnącz takich ładnych, nowych, te lemony. Philodendron Scandens Lemon Lime, również piękne, żółte listki, duże.
Dorodne sadzonki i cena również była, kochani, atrakcyjna, bo takie filodendrony skandensy są w internetach po około 50 zł, 55 także. I tu odnośnie tych cen to właśnie czasem wśród lokalsów spotykam się z opinią, że jest tutaj dosyć drogo. Ja bym się z tym nie zgodziła, bo nawet jeżeli się coś zdarzy parę złotych drożej tutaj znaleźć, to można oczywiście znaleźć. Zdarzają się takie perełki, okazje. Naprawdę ja tutaj wiele roślin kupiłam w okazyjnych cenach. Dodatkowo mamy tutaj tak ogromną różnorodność produktową. Miejsce jest prowadzone z takim, wiecie, zaangażowaniem. Naprawdę asortyment jest bogaty. Także ja myślę, że tutaj mimo wszystko, jak jest czasami coś droższego, to warto odwiedzić to miejsce, bo i zdarzają się też tańsze rzeczy. A tutaj ja właśnie znalazłam coś pięknego, coś, czego nie widziałam tutaj, jak byłam poprzednio. 13,50, zobaczcie, czy ta osłonka według Was była droga, według mnie nie, była piękna i ja ją właśnie włożyłam do koszyka. Także, kochani, tutaj przeszłam obok, zobaczyłam też te piękne sansy w takich M-kowych rozmiarach. Tutaj mamy tą Golden Flame, o ile dobrze kojarzę, 27,90, więc chyba wszystkie będą po tyle. Tu mamy tą Laurenti Moonshine, piękna. Jeżeli chodzi o tą sansę Moonshine, no to zdradzę Wam, że albo jutro w niedzielę, albo w poniedziałek zobaczycie unboxing, gdzie przyszła do mnie właśnie Sansevieria Moonshine. A teraz łapiemy z powrotem ostrość i wracamy do przeglądu roślin. Mamy tutaj przeróżne bonsaje, strelicje, jakieś większe filodendrony, rojo Congo. Mamy tutaj też dracenki piękne, takie te białe, nie zwróciłam na nie dostatecznej uwagi i po tych szparagach fajne monsterki minimy. I widać też tu świeżutkie begonie. Bardzo ładne te begonie były. Feria barw i kolorów łapała uwagę oglądającego. Tutaj też była ciekawa taka ciemna, ale w niezbyt dobrym stanie. Choć jakby się oskubało te liście, to by było dobrze. Tutaj jest taka srebrzysta dla kontrastu. Ja begonie wolę inne, typu Maculata albo Coralina de Lucerna, ale takie begonie też zawsze fajnie różowe sobie jest pooglądać. I tu jest taka wystawka właśnie z większymi roślinami, zawsze jakieś tam fikusy znajdziemy, sansy, dracenki. I taki jeszcze dam Wam tutaj rzut na całość. Naprawdę malowniczo to wygląda. I tam obok tych marant jeszcze tu widzimy piękne zielistki. Bardzo lubię zielistki, te okazy też były takie świeżutkie, ładne. I rośliny mięsożerne, spójrzcie, jakie to jest niesamowite.
Bardzo interesująca grupa roślin. Nie odważyłabym się prowadzić takiej rośliny. Potrzebne by były chyba warunki terrarystyczne. Tutaj mamy zielistki Ocean i zaczynają się takie maluszki, jakieś peperomie, fitonie, niedośpiany, może też jakieś tam kalatee małe. O, tutaj są peperomie. Także właśnie też tutaj ten zakątek na tym stole charakteryzuje się zwykle ciekawymi maluchami. Nawet jest Ctenanthe variegata, mozaik, dosyć droga, no ale też gatunek rośliny zobowiązuje. Trzykrotki na nóg. Tutaj też mamy fitonie i takie pile ciekawe. Filodendron, nie pamiętam, czy to jest Xanadu, czy nie. Jakiś pierzasty i piękne aglaonemy, które troszkę miały wysoką cenę. One jeszcze do niedawna w internecie też po tyle kosztowały te spore okazy, ale już teraz można je dostać taniej. Natomiast tutaj niezaprzeczalnie są to takie pełnowartościowe, dorodne sadzonki, niepouszkadzane, gęściutkie. Zobaczcie, przepiękne, ta różowa Valentine bodajże zawsze gdzieś tam się do mnie uśmiecha, ale nie tym razem. Ładne enjoyki, tam były też Marble Queen, Epipremna. I słuchajcie, alokazje tutaj też przykuły moją uwagę. Sprawdziłam, czy mają dyskontową cenę. No i cena była niecałe 16 zł, także piękne okazy w super cenie. Nie były po kilkadziesiąt złotych. Ciekawe filodendrony Golden Saw i ten Gagoanthus, czy jak mu tam było, to też taka kolekcjonerska roślina. Swojego czasu ponad stówę chodziła. Tutaj dostaniemy ją za 45 zł. Bardzo ciekawa strelicje. Tutaj są też jakieś tam anturia, takie zwyklejsze. Tutaj moją uwagę przykuł jaśmin. Zobaczcie, jakie różowe, urocze pączki przed kwitnieniem. I stefanotisy, roślina, do której pałam ogromnym sentymentem. Ale o tym może kiedy indziej. Poszłam już tutaj dalej zobaczyć tą Dieffenbachię, liście i fajny nowa rura, która rośnie. Kalatee, krotony. Tutaj mamy trochę zmęczone życiem schizmatoglotisy, ale peperomie zawsze też gdzieś tam mnie do siebie zawołają. Uważam je za przeurocze rośliny, mimo że teraz mam tylko dwie przewieszające się peperomie w swojej kolekcji. Tam jest wodospad i karpie koi, które można sobie też pooglądać. No i ten kroton też tutaj pięknie kontrastował na tle zieleni. Tutaj mamy stoisko ze skrzydłokwiatami i tu zazwyczaj jest też dużo paproci. Także ogromne skrzydło kwiaty Sensation można tutaj dorwać, wariegaty, jakiś tam się koleus zaplątał. Mamy też tutaj flebodia, piękne, świeżutkie humatki, dawalie, te paprotki z nogami pająka, z tymi takimi korzeniami, na których się rozmnażają. Ostatnio też dla patronów była do rozlosowania taka humatka i właśnie powędrowała już.
do jednej z patronek. No i tutaj też mieliśmy jeszcze jakieś inne paprociowate. Tutaj na tym stole, aha, rozglądałam się, bo tutaj były promocje, ale tam później jeszcze szperałam, nic nie znalazłam. No i tutaj są zawsze różności i begonie, i słuchajcie, znowu jaśmin z białymi kwiatkami, zielistka Ocean. Tam były dalej o, te rośliny o liściach takich żółwiowych, że tak powiem. Dalszy wybór jeszcze begonii. Często tutaj też są hoje. O, kwitnący, jak mu tam było? Eszynantus. Eszynantus kwitł. Piękne bordowe kwiaty. Tutaj też jakieś takie dziwne roślinki i słuchajcie, aha, fajnie też wyglądał tutaj ten szczawik, taki bardziej kolekcjonerski. No i tutaj była też kawa, zwykle też tutaj były hoje, ale tym razem nie było hoi. No i też na tego krotona tutaj zrobiłam zbliżenie. Bardzo majestatycznie się prezentował, już takie ogromne drzewo z niego wyrosło, spójrzcie. Trzeba było też go uwiecznić. No i tu jest kolejna wystawa do schrupania, piękne saksifragi. Oczywiście są też w wersji z wariegacją, ale te były równie piękne. No i po tym jak zobaczyłam tutaj te ceropegie, no to zatęskniłam, słuchajcie, za ceropegią w mojej kolekcji. Ja aktualnie nie posiadam ceropegii. Mi się znowu zamarzyła, także można się zarazić po takiej wizycie. Po 55 zł piękne, duże epipremna neon. Tutaj dalsza część peperomi i innych różności. I tu się zaczynają już sukulenty. Ten to Pachyphytum compactum mi się bardzo spodobało. Jest to taki niebiesko-srebrny sukulent. Tutaj właśnie moja uwaga się skupiła chwilkę dłużej. Tutaj była jakaś ładna eszeweria z takimi końcówkami. No, mam słabość do srebrnych roślin. Obok tych patyczaków znalazłam też portukalarię afrę z taką wariegacją. Też przepiękne sadzonki, niedrogie, takie gęściutkie. A obok nich to były albo haworsje, albo jakieś aloesy. No i tutaj przechodząc już koło tych nolin, stopy słonia, nogi słonia, które poczuły wiosnę, mają dużo młodych przyrostów. Mój wzrok przywędrował do tych starców variegata, które uważam, że miał też atrakcyjną, one miały też atrakcyjną cenę 19 zł. Sprawdzałam tam długość tych pędów, czy mogłabym to uciąć i ukorzenić, oczywiście po zakupie takiej sadzonki w domu, na przykład ukorzenić w mchu, bo ja w ziemi nie wiem, czy bym dała radę. Przepiękne, urocze starce, ale jeszcze nie tym razem, wstrzymałam się. Zajrzałam do monstery, którą pamiętam z poprzedniej wizyty tutaj w centrum. Trzyma jeszcze swoją cenę i nikt się na nią nie skusił. Całkiem duża sadzonka, a tutaj przepiękne sansevierie, też świeżutkie, nowiutkie. Mamy Laurenti, tam z tyłu też będą za chwilę sanse.
No i zamiokulkas Raven, piękny, naprawdę uwielbiam. Żałuję, że oddałam swojego, ale Raveny też jeszcze swoje ceny trzymają, ponad 80 zł trzeba za nie dać. I spójrzcie, naprawdę całkiem spory wybór Sansevierii, od tych takich mniejszych po te najpiękniejsze, te najnowsze, ostatni krzyk mody sansevieriowej. Spójrzcie, jakie przepiękne okazy, ogromne. Cenę też mają sporą, ale naprawdę były duże te sansy. Nawet jakaś sansa Dragon Metallica, to jeszcze z poprzednich dostaw. Szkoda, że nie ma więcej Sansevierii Metallica. Właśnie została jedna taka troszkę już zmęczona, ale szukam sansy Metalliki ładnej do siebie. A tu są właśnie te Golden Flamy. Przepiękne, naprawdę, zobaczcie, gęste, ładnie wybarwione. Natomiast myślę, że jak już szukać dużej sansy, spójrzcie, jak one są wybarwione. Naprawdę wyglądają, jakby to były takie płomienie, bo nie zawsze się tak ładnie wybarwione okazy trafiają. Często nawet przez internet ludzie zamawiają i te sansy są przedmiotem rozczarowania, bo nie mają tych pożądanych żółtych wybarwień od środka. Tutaj były naprawdę ładne. Obok tych pilei tutaj jeszcze oglądałam sobie te starce, haworsje, ciekawe aloesy, to zawsze też tutaj można spotkać. Co tam dalej mamy? Kawa, kawa i te przepiękne patyczaki. I zawsze też gdzieś przykują moją uwagę i te są już naprawdę duże. Ten patyczak Horida, z tego co kojarzę, Rhipsalis, nie, Rhipsalis bacifera, 36 zł, ogromny. Miałam kiedyś taki malutki. Tutaj zajrzałam, bo po prostu ta feria barw koleusowych też mnie tutaj przyciągnęła. Chciałam Wam pokazać, że można dostać tu naprawdę dużo koleusów w fajnych cenach, bo po dyszce, także nieźle. No, po kaktusach zwykle szybko, szybko gdzieś tam przemykam. Jeszcze jakieś grudniki się zachowały. Epiphyllum, monstrose, ale one też tutaj długo stoi, z tego co kojarzę. I z tej strony mamy jeszcze sukulenty i właśnie to jest też świetne. To jest w ogóle starzec Stapelioformis. Bardzo ciekawa roślina, taka stapeliowata, ale też to się ni przewiesza, ni rośnie do góry. Nie wiadomo, jakby to było trzeba prowadzić, chyba gdzieś wiązać do jakiejś podpory, do jakiegoś palika. Kusiło mnie to bardzo, bo jest mega kosmiczna ta roślina, ale gdzieś się zdecydowałam, że jeszcze się wstrzymam. No i tutaj gdzieś też w kierunku stapeli już podążałam. To był akurat wilczomlecz, bardzo ciekawy, euforbia. Jeszcze takiego wilczomlecza nie widziałam. Taki biały, niestety był kłujący, trochę podsuszony. A tutaj natrafiłam na tackę ze stapeliami. No, to są roślinki, które też mi gdzieś tam po głowie chodziły wcześniej i były po 32,50. Też miały kolce, tak jak kaktusy.
Natomiast mimo że gdzieś tam mi chodziły po głowie, to nie skusiłam się na nie tym razem. Tu jeszcze taka malutka zielona, przeurocza. Gdzieś mnie właśnie do tych stapeli też ostatnio ciągnie, dlatego zwróciły moją uwagę. No i tutaj po tej stronie chciałam Wam jeszcze pokazać, kochani, właśnie taką zadaszoną przestrzeń z różnymi roślinami ogrodowymi. Tam jeszcze z tyłu znajdowała się ogromna taka szkółka z drzewkami i tu ostatnie spojrzenie na całość, kochani, wszystko co dobre się kończy. Też już widać, że było takie dosyć późne popołudnie, natomiast fajnie też w tym centrum wygląda, jak jest słonecznie, bo tam jest szklany dach i pięknie on oświetla te rośliny. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka. Pa, pa!